Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na teścik kilku nowości Bell dla Biedry. Znowu słuchajcie, ta marka bardzo aktywnie działa i tym razem dostałam paczkę P R-ową i gdyby nie to, nawet bym się nie spodziewała, że te nowości powstaną tak szybko, bo dopiero co przecież testowaliśmy inne nowości, całą kolekcję. Jest to kolekcja Mood Maker, mamy tutaj sporo takich kolorowych nowości, także troszeczkę dzisiaj poszalejemy. Oprócz tego przetestujemy sobie też kilka nowości z Sephory. Wydaje mi się, że nowej marki Yepoda. Dostałam ostatnio również od nich paczkę P R-ową z pielęgnacją do przetestowania, ale w asortymencie mają również podkład, taki w stylu cushion oraz balsam do ust, pomadkę w różnych odcieniach. Ja wybrałam sobie taką dosyć beżową, neutralną, bo nie wiem, co tutaj dzisiaj się wydarzy na mojej twarzy. Także możliwe, że również z tych produktów skorzystamy, z podkładu na pewno, no a z balsamu zobaczymy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I makijaż zaczniemy sobie właśnie od wspomnianego podkładu. Ja mam go w odcieniu N jeden W, także nie wiem, czy się uda mi wstrzelić. Wysłali mi kilka odcieni, ale teraz nie mam na sobie samoopalacza, więc postanowiłam nałożyć coś z jedynką w tle. No ale mamy tutaj jeszcze literkę W, czyli prawdopodobnie warm, więc może być ciepły. Także sprawdźmy to razem. Mamy taki puszek w kształcie serduszka, bardzo uroczy, a wewnątrz podkład wygląda tak. No ten kolor jakoś bardzo mnie nie przeraża, przynajmniej na tej gąbeczce, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Także co, aplikujemy. Okej, to jest podkład taki typowo koreański, dosyć pewnie mocno kryjący. No może jest troszkę cieplejszy niż moja skóra w tym momencie, ale to dlatego, że już samoopalacz mi się wypłukał i widać, jaka jestem naprawdę. I tak sobie rozprowadzam ten produkt i już widzę, że ma bardzo świetliste wykończenie. Może to krycie nie jest takie, wiecie, stuprocentowe tym razem, bo znam koreańskie podkłady, które kryją mocniej i wiecie, robią od razu taką mocno kryjącą smugę na twarzy, ale może to i lepiej nawet. Jeżeli będzie fajnie rozświetlał i buzia będzie wyglądała tak gładko, jednocześnie będzie miała wyrównane te wszystkie zaczerwienienia, to i tak będę usatysfakcjonowana. Nie potrzebuję takiej, wiecie, bardzo intensywnie kryjącej maski. Ok, i szczerze Wam przyznam, że taka metoda aplikacji nie jest do końca dla mnie. Ja lubię jeszcze sobie wszystko oczywiście doklepać zwykłą gąbeczką, już po prostu do tego mm, bardzo mocno się przyzwyczaiłam na przestrzeni lat. Takie nakładanie tym puszkiem, gąbeczką dołączoną do zestawu jest dla mnie po prostu niewygodne. Ale wiecie, takie wstępne rozprowadzenie produktu wykonam właśnie tym. I doklepię sobie to teraz wszystko gąbeczką. I bardzo podoba mi się to takie świetliste wykończenie, bo ten podkład się błyszczy, ale w taki bardzo ładny, subtelny, satynowy sposób. Jednocześnie naprawdę bardzo ładnie też poradził sobie z neutralizacją wszelkich zaczerwienień, bo jest trochę bardziej żółty. No ale również przykrył to, co ma przykryć.
Wygląda to naprawdę obiecująco. Zobaczymy, jak się będzie utrzymywać w ciągu dnia. I wiecie, tego typu podkłady, one mają jeszcze dodatkowo właściwości pielęgnacyjne. Tutaj mamy niacynamid i y, mamy tutaj też S P F trzydzieści, także też w porządku. No w Warszawie teraz leje, <laughs> pada deszcz każdego dnia. Także większy S P F jak trzydzieści chyba i tak nie będzie mi potrzebny. Nałożyłam jedną warstwę tego podkładu i uważam, że wygląda naprawdę uroczo. Tak, wiecie, świeżo, lekko, jednocześnie no tak buzia jest pięknie wygładzona, świeci się równomierną taflą, mamy taki glass skin efekt. No naprawdę jestem pod wrażeniem. Skorzystam od razu sobie z korektora i to będzie Brush Up, ostatnio bardzo często przeze mnie używany, czyli Lift Serum Concealer w odcieniu jeden N. Możemy przejść już dalej i skorzystam teraz z kolekcji Bell. Mamy tutaj dwa róże do policzków w odcieniu zero dwa i zero jeden. zero jeden jest chłodniejszy i prezentuje się tak, a zero dwa to brzoskwinka. I myślę, że dzisiaj użyję dwóch tych różów, jednego z jednej strony, drugiego z drugiej. Jedynka poleci na mój lewy policzek. Wiecie, co mi się w nim podoba? To, że właśnie tak pięknie wtapia się w policzek od razu. I też forma opakowania jest w porządku, bo nawet kiedy macie paznokcie, jesteście w stanie go zaaplikować palcem. I słuchajcie, ja na przestrzeni ostatnich kilku lat nie byłam największą fanką chłodnych różów, ale od kiedy noszę znowu srebrną biżuterię, to kurczę, zaczyna mi się to podobać. Z drugiej strony nałożymy ten cieplejszy. O, też bardzo ładny kolor, bo faktycznie taki brzoskwiniowo-pomarańczowy i nie ochładza się w trakcie aplikacji. No z brzoskwiniowymi różami ja zawsze będę miała dobre stosunki, ale ten róż też mi się podoba. Dajcie mi znać, która strona lepsza. Jeśli chodzi o nos, to tutaj nałożę mieszankę tych dwóch kolorów. Trochę jednego i trochę drugiego. Zobaczymy, jaki kolor powstanie. Okej, póki co to, co mam na twarzy, bardzo mi się podoba. W kolekcji mamy też dwa rozświetlacze i w tym przypadku zero jeden jest chyba ciemniejszy od zero dwa. Tak, słuchajcie, jedynka jest taka złota i to jest jedynka, a tutaj mamy dwójeczkę i znowu, słuchajcie, wykorzystamy dwa. Ten jaśniejszy, chłodniejszy wyląduje na moim lewym policzku. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale mm, mamy tutaj takie różne drobinki. Jest to taki wielowymiarowy rozświetlacz. I też będę aplikować go palcem. Cieszę się, że to nie jest kolejny rozświetlacz w sztyfcie, który jest jednowymiarowy. Tutaj mamy tych drobinek sporo w różnych odcieniach i fioletowe, i niebieskie, i srebrne. No, trochę się tutaj dzieje. I na policzku myślę, że też jest to całkiem dobrze widoczne. No wygląda to fajnie, tak podkręciło ten róż. Powiem Wam, że ten złoty rozświetlacz wcale nie wygląda gorzej. Też ma takie wielokolorowe drobinki. Tutaj mamy oczywiście cieplejsze drobinki, różowe, złote, ale też trochę fioletowych. Mm, nawet nie wiem, czy trochę bardziej mi się nie podoba od tego pierwszego, bo jeszcze lepiej przebijają się te drobinki i jego wielowymiarowość. I fajnie też zgrywa się z tym brzoskwiniowym różem.
Nałożę go też od razu w niewielkiej ilości na nos, delikatnie na brodę. Twarz przypudruję teraz sprawdzonym pudrem z Huda Beauty w odcieniu Cherry Blossom. Jestem ciekawa, jak pod tym pudrem będzie wyglądał podkład. I to by było na tyle w temacie makijażu twarzy. Przejdźmy do oczu. Mamy tutaj takie trzy cienie w sticku. Tak prezentują się trzy te kolory. No najbardziej przemawia do mnie różowy. Także właśnie ten kolor sobie teraz nałożymy. I nakładam go na całą powiekę. Hmm, powiem Wam, że jest dosyć tłustawy pod palcem, więc chyba też nie można za bardzo przesadzać z jego ilością. I nałożę również ten cień na dolnej powiece. Jedyne, co mnie w nim niepokoi, to fakt, że naprawdę jest dosyć tłusty. Jak na taki stick, no to nie jest to typowo spotykane. Trochę nawet mam wrażenie, że rozpuścił mi lekko tutaj makijaż oczu, w sensie korektor już przypudrowany, ale może to odratujemy. Żeby podkręcić ten efekt, skorzystam z paletki we współpracy z Bryską ze Stars from the Stars i użyję sobie tego różu. I ten sam cień nałożę też na dolną powiekę. I co prawda nie ukrywam, że podoba mi się to, co dzieje się tutaj na środku powieki, ale tak jakoś mnie podkusiło, żeby sprawdzić sobie dzisiaj ten cień i wzmocnić trochę ten błysk. Jeszcze go nie używałam, także no może go sobie tutaj wklepmy, zobaczmy, jak ten cień z Bell będzie przytrzymywał takie błyszczące cienie. No on to jest intensywny, w sensie taki bardzo różowy, to jest taka różowa żarówa. I ten sam błyszczący cień nałożę jeszcze tutaj na dole. Ok, póki co make-up mi się podoba, ale mamy też do przetestowania takie kremowe kredki żelowe. I tutaj mamy trzy kolory: fiolet, czerń i pomarańczowy. Dzisiaj, słuchajcie, ciągnie mnie w stronę pomarańczowego, czyli zero jeden Copper Blaze, ale zróbmy swatche, zobaczmy, jak to wygląda na swatchach i wtedy podejmę decyzję. Okej, bo ten pomarańczowy wcale może okazać się nie na tyle pomarańczowy, na ile bym chciała. Tak prezentują się na swatchach jeden, dwa i trzy i chyba ciągnie mnie w stronę tego fioletu, a może nawet i tej czerni. Każdy z tych kolorów ma w sobie drobinki. Ok, i zacznijmy może od tego fioletu. Nałożę go na linię wodną. Zobaczymy, jak sobie radzi. No linii wodnej to on się nie chce za szczególnie trzymać. Hmm, także nie wiem, może spróbuję nałożyć jeszcze tę kredkę tutaj na górze. A jeśli nie będzie zbyt dużej różnicy, to pójdziemy w tę ciemniejszą. No nie za mocno się przebija ta kredka, muszę przyznać, więc mimo wszystko jeszcze mm, użyję tej najciemniejszej. Szczególnie jeśli chodzi o linię wodną i może jeszcze, żeby wzmocnić, wiecie, tutaj górną linię rzęs. Dobra, moi drodzy, jeszcze w międzyczasie wytuszowałam rzęsy i dokleiłam dzisiaj sztuczne. Znalazłam, słuchajcie, wśród moich zasobów jeszcze jedną parę Mio Insta Wings i to są chyba tak, Foxy Lashes.
Ale powiem Wam, no nie miałam już jakiś czas na sobie rzęs i tak się jakoś dziwnie czuję, ale już w nich tak zostanę. Może to kwestia po prostu przyzwyczajenia, kilka godzin popatrzenia na siebie od czasu do czasu i po prostu przywyknę do tego efektu. Przejdźmy teraz do takiej pasty glitterowej, która jest dostępna w dwóch odcieniach. Natomiast przed chwilą siłowałam się jakieś pięć minut, żeby wydobyć to z tego opakowania i nie mogę. Także pokażę Wam tutaj tak, jak wyglądają te pasty. Jedna jest różowa, druga jest srebrna, oczywiście jedna i druga ma w sobie wielowymiarowe drobinki. I może wiecie, tak prosto jeszcze z tego pudełka skorzystam sobie z tej różowej. I może zaaplikuję ją tutaj na środek powieki. No tak wcale dużo tych drobinek, przynajmniej przy aplikacji pędzlem, nie chce się przenosić. Ale jak już się przeniosą, to wyglądają naprawdę bardzo ładnie, także chyba warto nad tym chwilę popracować. Ok, moi drodzy, makijaż oczu chyba już mogę uznać za kompletny, bo tutaj dzieje się wszystko. Przejdźmy do ust. Tak jak Wam wspomniałam, mam do przetestowania ten balsam pomadkę. I ja, słuchajcie, mam go tutaj w takim dosyć neutralnym kolorze, ale nie wiem dokładnie, co to za odcień. Było dostępnych kilka i jakieś takie bardziej czerwone i bardziej różowe, no ale ten w sumie myślę, że fajnie może się wpasować w to, co mi tutaj powstało, bo dużo się dzieje, a ten kolor troszeczkę to stonuje. Więc nakładamy tę pomadkę, balsam, nie wiem, cokolwiek to jest, jeszcze ciężko mi stwierdzić. Tak, to jest dosłownie coś na pograniczu pomadki i balsamu, bo nie ma to pigmentu pomadki, ale też jest bardziej napigmentowany niż typowy balsam. Konsystencja w odczuciu taka dosyć matowa, w wykończeniu satyna. Też pasuje fajnie dzisiaj do tego makijażu. Ale ten balsam to nie będzie jedyne, co zaaplikuję, bo jeszcze w kolekcji Bell są produkty do ust. A, i słuchajcie, znalazłam nazwę koloru, to jest Rose All Day. A co do kolekcji Bell i produktów do ust, to są dostępne takie dwa olejki, również wielowymiarowy blask i chyba pójdę w tę chłodniejszą i to jest kolor zero dwa. I wiecie co, strasznie podoba mi się ten duży aplikator. Ale to się zgra z tą pomadką! No po prostu dzisiaj perfect match. I ten błyszczyk olejek, bo teoretycznie jest to olejek Glow Lip Oil, ma taką idealną, dosyć gęstą konsystencję, nie lejącą i nie rozlewającą się na ustach i poza ich kontur. Dzisiaj, moi drodzy, mogę stwierdzić, że miałam ogromne szczęście, bo ani jeden produkt mnie jakoś nadzwyczaj nie rozczarował, ani nie sprawił, że mam jakiś, wiecie, niesmak, przynajmniej częściowy względem tego makijażu. Wszystko tutaj się zgadza i wszystko mi się tutaj bardzo podoba. Już zaczynając od tego podkładu, wygląda naprawdę pięknie, satynowe wykończenie, lekkie, jednocześnie przykrył to, co ma przykryć. Też nie jest bardzo ciężki, taki wiecie, kremowo-tłusty, jak to niektóre te koreańskie podkłady mają w zwyczaju. Także moim zdaniem konsystencja tego produktu jest idealnie wyważona i prezentuje się bosko.
Jeśli chodzi o produkty do modelowania z Bell, no teraz chyba bardziej podoba mi się ta chłodniejsza strona ze względu na to, że mamy oczy takie po prostu różowe i lepiej się troszeczkę to scala ze sobą. Natomiast ta brzoskwinka również mi się podobała. Troszeczkę mam wrażenie, że zaginęła w akcji po przypudrowaniu, ale też wiecie, może ten efekt potęgować intensywność makijażu oczu, no bo kiedy tego makijażu oczu nie było, no to policzki przyciągały spojrzenie, a teraz to spojrzenie kumuluje się zupełnie w innym miejscu. Podobają mi się zarówno róże, jak i rozświetlacze, takie bardziej wielowymiarowe. Natomiast makijaż oczu to coś, co wydaje mi się dzisiaj mi wyszło. I jeśli chodzi o ten żelowy, stickowy cień, jest troszeczkę tłusty, ale fajnie sprawdził się jako baza pod to wszystko. Solo dla mnie troszeczkę ten kolor taki nijaki, w sensie nie na tyle nasycony, żeby móc z nim zbudować cały makijaż oczu, no ale jako właśnie taka baza pod makijaż, wydaje mi się, że sprawdził się super. Bardzo podoba mi się też ten brokat, co prawda jego nasycenie nie jest takie stuprocentowe, on w sobie ma tego żelu dosyć sporo, ale te drobinki są na tyle wielowymiarowe, niektóre z nich są takie półprzeźroczyste, niektóre na przykład złote, niektóre różowe, także nawet jeżeli wiecie, nałożycie go troszeczkę więcej, skumulujecie tę ilość i tych drobinek pojawi się więcej, to one nie przytłaczają, one są jak taka rybia łuska się zachowują, więc pięknie wtapiają się w całe otoczenie, czy to makijażu oczu w kolorze, ale również nałożone tutaj już na granicy mojej powieki, na której jest korektor już tylko, a właśnie tego różowego cienia, pięknie się to przenika. A jeśli chodzi o makijaż ust, tutaj to połączenie naprawdę boskie, zarówno ten balsam, pomadka świetnie mi się sprawdził i myślę, że wsadzę go dzisiaj do swojej torebki i będę reaplikować, jak również ten olejek, idealna konsystencja, taka wręcz lekko kremowa, zagęszczona z pewnością. Też ten duży aplikator na ogromny plus, dlatego że szybko, sprawnie jestem w stanie zaaplikować tego typu błyszczyk. No i te drobinki jeszcze fajnie podkręciły ten efekt, także makijaż bardzo mi się podoba. Spotkamy się wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości. Obecnie mamy prawie godzinę dziewiątą, jest ósma czterdzieści dwa, także do zobaczenia wieczorem. Zobaczymy, ile z tego na mojej twarzy pozostanie. Dobra, moi drodzy, wracam do Was. Jest godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt osiem. Makijażu dzisiaj nie poprawiałam i muszę Wam przyznać, że on wygląda znacznie lepiej niż ja się po całym dniu i w pracy, i tutaj jeszcze sprzątając w domu po pracy czuję. <laughs> Dlatego e, mam tutaj na myśli w szczególności podkład, bo on jakby scala cały ten makijaż i sprawia, że no, ten ogólny wygląd całości jest aż tak dobry. Muszę przyznać, że wydmuchiwałam dzisiaj nos chyba ze sto razy, bo mam katar, a mimo to no, nawet te przetarcia nie są tak straszne.
I nawet jak wydmuchiwałam nos w chusteczkę, to nie było, wiecie, jakichś takich spektakularnych ilości tego podkładu na moim nosie. Ogólnie on wygląda nadal bardzo ładnie, jest optymalnie wyświecony, czyli nie za mocno, nie za sucho też moja skóra wygląda. Naprawdę mogłabym jeszcze ten makijaż reanimować i spędzić w nim kolejnych kilka godzin. Jeśli chodzi o pozostałe elementy makijażu, no to nadal one trzymają się kupy. Zarówno makijaż oczu, jak i makijaż policzków jest na swoim miejscu, na swoim miejscu nie pozostały usta, no ale wiadomo, że po calutkim dniu tego typu produkty, czyli taka pomadka, balsam plus błyszczyk, no nie miały szansy ze mną pozostać, one się w pewnym momencie zjadły. I ja w ciągu dnia akurat dokładałam sobie to, co miałam pod ręką i to, co miałam w torebce, bo zapomniałam zabrać ze sobą te rzeczy ostatecznie. Także naprawdę jestem pod wrażeniem tego, co się tutaj dzisiaj wydarzyło i będę dalej korzystać z tych produktów, bo naprawdę uważam, że jakość jest świetna. Także dajcie mi znać, co o tym myślicie, szczególnie jeśli chodzi o ten podkład, ale też o tę kolekcję z Bell, bo uważam, że naprawdę jest tym razem udana. Jak Wam się podobał ten makijaż? Wiem, te rzęsy wyglądają dramatycznie trochę. Ja też miałam problem, żeby się do nich przyzwyczaić. Następnym razem je jeszcze troszeczkę przytnę, żeby po prostu te najdłuższe końcówki zniknęły i będę je przyklejać trochę dalej i wtedy ten efekt będzie delikatniejszy. No ale ogólnie tak czy siak czułam się ekstra. Także dajcie mi znać, jak Wasze wrażenia. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Buziolki. Pa, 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 pa.